Cześć wszystkim, dziś zapraszam Was na recenzję przewijaka z wanienką marki Chicco. Ten przewijak mam już trzy miesiące i jestem w stanie powiedzieć Wam o jego wadach i zaletach, także jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam do oglądania. To, co mnie tutaj najbardziej zachwyciło, to oczywiście połączenie przewijaka z wanienką. W bardzo łatwy sposób można ten przewijak jakby odłożyć na bok. Mamy łatwy dostęp do wanienki i można dziecko wykąpać. Zacznę od praktycznych rzeczy, bo na pewno wszyscy będziecie ciekawi, jakie są wymiary. Wanienka ma pięćdziesiąt centymetrów na osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o wysokość, w tej chwili mamy ustawioną wysokość osiemdziesięciu dwóch centymetrów i to jest najniżej jak się da. Ja mam metr sześćdziesiąt trzy i powiem Wam szczerze, że kiedy ten przewijak jest zamontowany, to jest to dla mnie może minimalnie za wysoko. Wydaje mi się, że czasami muszę się troszeczkę jakby naciągać, żeby dziecko podnieść, więc gdyby było to minimalnie niżej, dosłownie dwa trzy centymetry, to byłoby lepiej. Jednak spokojnie dajemy radę. Natomiast bardzo ważna rzecz, kiedy w takiej formie tą wanienką chcemy wjechać do łazienki, to już tutaj ta szerokość jest dużo większa, ponieważ mamy tutaj przegródki na różne akcesoria i już z boku wystaje tutaj ten przewijak, więc szerokość całkowita w tej chwili to jest jakieś osiemdziesiąt centymetrów, więc z pięćdziesięciu centymetrów zrobiło nam się osiemdziesiąt. Oczywiście te przegródki można zdemontować, natomiast tutaj tego już chyba się nie da zdemontować, to znaczy da się, ale nie w taki szybki sposób, tylko trzeba po prostu odkręcić śrubki. Zacznę od zalet tego przewijaka, później będą wady, bo też je dostrzegam. Ten materiał, który tutaj widzicie, jest wodoodporny, więc w przypadku gdyby coś tutaj się rozlało, wiecie o co chodzi, bardzo łatwo jest to przetrzeć, nic tutaj nam nie przecieknie. Tutaj mamy taką matę. Powiem szczerze, że ja początkowo używałam prześcieradła. Tak wyglądało moje prześcieradło, które zakupiłam sobie do tego przewijaka i z przykrością muszę stwierdzić, że nie jest to najlepsze, nie jest to praktyczne rozwiązanie, ponieważ trzeba byłoby tych prześcieradeł mieć kilka, jedno nie wystarczy. Takie prześcieradło na przewijaku, szczególnie w pierwszych miesiącach życia dziecka, jest łatwo ubrudzić, czasami dziecku się coś uleje, więc szybko nadaje się do prania i ja z tego prześcieradła, szczerze powiedziawszy, zrezygnowałam. Aktualnie używam zwykłej takiej pieluszki, tak jest mi łatwiej utrzymać tutaj czystość. Ta mata, którą Wam tutaj pokazuję, można ją zdemontować, jest na rzepy z przodu oraz z tyłu. Bardzo pomocne są tutaj wszystkie te zakamarki, w których możemy przechowywać różne rzeczy.
I zacznę od tej strony. E, tutaj mam taką półeczkę, na której trzymam wszystkie pampersy, chusteczki, kosmetyki. Tutaj również jest możliwość podczas kąpieli, żeby zdemontować to pudełeczko. Mamy już tutaj taki uchwyt, możemy nabrać wody i e, opłukać dziecko. Z tej strony również ten pojemniczek się demontuje, natomiast tutaj już nie ma uchwytu. Ten środkowy jest troszeczkę trudniej zdemontować, ponieważ trzeba podnieść przewijak, podnieść wanienkę i tutaj e, są takie zaczepy. A jak widzicie poniżej mamy tu fajną półkę, na której zmieszczą się spokojnie duże opakowania pampersów, pieluszek, więc bardzo fajnie można tą przestrzeń wykorzystać. Cały przewijak z wanienką jest na dwóch kółkach, które są z tyłu, z przodu nie ma kółek, więc lekko dźwigamy ten przód i możemy jeździć całym przewijakiem. Teraz go delikatnie obróciłam po to, żeby pokazać Wam wieszak, na którym można zawiesić ręcznik. Również bardzo przemyślana opcja zawieszania ręcznika. Całość sama w sobie waży, wydaje mi się, że dosyć sporo, szczególnie jeżeli jest już obciążona pampersami, pieluszkami i wszystkimi tymi różnymi akcesoriami. I teraz będziemy przechodzić do wanienki. Jak już pokazywałam Wam na początku, bardzo łatwo się ten przewijak odkłada na bok. Jest tutaj możliwość zapięcia guziczka, żeby nam ten przewijak się nie odchylał, chociaż ja powiem szczerze, że tego guziczka zapięcia nie używam. Wanienkę można w łatwy sposób zdemontować. Ona jest tutaj wkładana na wcisk, także delikatnie trzeba ją pociągnąć i ją podnosimy. Podnosimy ją razem z wieszakiem, na którym jest ręcznik. Jeżeli ktoś nie chce użytkować wanienki na tym stojaku, to przewijak spokojnie można tutaj zamontować z powrotem i używać to w takiej formie, a wanienkę mieć na przykład gdzieś indziej. Ale o to głównie tutaj chodzi, żeby właśnie korzystać jednocześnie z wanienki, jak i przewijaka. Natomiast powiem Wam, jak to u mnie wygląda w praktyce. Albo inaczej, zaczniemy od tego, jeżeli ktoś ma małą łazienkę i jest ona dodatkowo wąska, tak jak u mnie, to jest pewien problem, żeby z tym wjechać, a tym bardziej jeżeli zarówno mama i tata chcą uczestniczyć w kąpieli dziecka, to jest naprawdę ciężko, bo tak jak mówię, wąska łazienka jest pewnym ograniczeniem. Jak lejemy wodę do wanienki, bierzemy słuchawkę z prysznica i po prostu nalewamy. Jak spuszczamy wodę, jest oczywiście w środku tutaj korek oraz mamy rurkę, przez którą ta woda się wydostaje i można albo bezpośrednio do wanny, do brodzika, albo do jakiejś miski spuścić wodę z całej kąpieli. Jest tutaj możliwość postawienia różnych kosmetyków, natomiast ja uważam, że te pojemniki są wystarczające. I okej, przejdę do tego, jak wyglądała u nas pierwsza kąpiel. Bardzo ciężko było tą wanienką razem z tym przewijakiem bocznym tutaj wjechać do łazienki i to już był taki pierwszy minus, jeżeli po prostu Ktoś dysponuje małą łazienką, tak jak ja, to jest ciężko. Jeżeli ktoś ma dużą łazienkę, no to jest pełna swoboda. Tak jak Wam mówiłam, w takiej formie mamy tutaj osiemdziesiąt centymetrów. Kiedy nalejemy w miarę ciepłą wodę, dziecko jest wykąpane, to później oczywiście korzystając z tego, że jest to dwa w jednym, możemy podnieść dziecko z wanienki i kiedy woda jeszcze jest w środku, przełożyć sobie jedną dłonią ten przewijak. Jak widzieliście, no nie ma z tym problemu, jeżeli tutaj na przykład trzymam dziecko, zależy jak to jest ciężkie dziecko. I jeżeli jestem je w stanie utrzymać jedną ręką, to można sobie samemu poradzić z tym. Natomiast przy większych dzieciach myślę, że to już byłby problem i może troszeczkę niebezpieczne, więc zawsze uważam, że warto jednak, żeby była druga osoba i żeby pomagała. Ale z takich rzeczy, które mnie zaskoczyły przy pierwszej kąpieli, było to, kiedy już dziecko było na przewijaku, zostało ubrane, to później jak chciałam wylać wodę, bo ta woda jeszcze była, i dźwignęłam przewijak, to tutaj wszystko było zaparowane i po prostu ten materiał zrobił się jakby, woda tutaj się skropliła. Oczywiście ten materiał jest wodoodporny, więc nic tutaj się nie stało, wystarczyło to zetrzeć, ale jeżeli woda jest ciepła, a my tutaj jakby szczelnie przykrywamy tą wanienkę z ciepłą wodą, no to nic dziwnego, że ta woda się tutaj skropliła i ta powierzchnia była mokra. To miejsce służy do tego, żeby włożyć tutaj uchwyt słuchawki z prysznica i żeby tutaj leciała woda. Całość oczywiście możemy złożyć, wystarczy odłożyć przewijak na bok, zdemontować wanienkę. Ja Wam teraz tego całkowicie nie pokażę, ponieważ mam tutaj dużo pieluszek, ale wystarczy tutaj przycisnąć z jednej i z drugiej strony te kółeczka i całość nam się składa. Oczywiście <laughs> Oczywiście jeszcze trzeba zdemontować tą półeczkę, ona jest po prostu również na wcisk. Obecną cena tego przewijaka z wanienką na stronie Chicco to jest czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I jaka jest moja taka końcowa opinia po trzech miesiącach używania? Jestem bardzo zadowolona, mimo tego, że tą wanienką mamy tutaj problem w łazience i jest naprawdę ciasno. Jeżeli ktoś ma małe mieszkanie, to jednak zajmuje to troszeczkę miejsca. Bardzo często na łóżeczkach są przewijaki i mi taka opcja również się podobała, ale aktualnie mam łóżeczko, na którym jakby nie ma możliwości zainstalowania przewijaka, więc mam taką formę. Bardzo jestem z tego zadowolona, ten przewijak jest naprawdę e, spory, więc e, dziecko się tutaj fajnie mieści. Więc poza tym małym mankamentem z tą wanienką, że jest problem w małych łazienkach, e, żeby się tutaj pomieścić, to i tak uważam, że bardzo fajne urządzenie, mebel, dwa w jednym, bardzo fajnie jest to przemyślane. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć na temat tego przewijaka. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to z chęcią odpowiem w komentarzach, więc pytajcie. No i jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!